Studio Babci Maliny.
Już wcześniej powiedziałem, że, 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 że na razie nie ma zawodnika na Kliczkę. Również Powietkin. Doświadczenie z ringów amatorskich jest bardzo duże, z ringów zawodowych również, ale czegoś, czegoś może mu, mu zabraknąć w tej walce z Kliczko. No. Ciężko będzie mu. Chciałbym, chciałbym jechać na sparingi do, do Powietkina. Pojadę, pewnie za Powietkinem będę, no. Będę kibicował Powietkinowi. Ja powiedziałem, że ja jestem na, jak najbardziej na tak. Niech podadzą mi tylko konkretną datę i będę przygotowany w stu procentach do takiej walki. A mi tam nie, nie robi nazwisko, czy, czy to jest Adamek, czy jakieś inne nazwisko. Po prostu koncentruję się na, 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 na dacie walki, żeby być przygotowanym w stu procentach wyjść i pokazać się z jak najlepszej strony. Była propozycja przez, przez, przez telewizję Polsat na, na walkę z Adamkiem. Na razie, na razie jest cisza. Zobaczymy.